Cześć moi przysympatyczni widzowie. Z tej strony oczywiście nie kto inny jak Arek. Witam Was na moim kanale XDC, a dzisiaj na warsztacie mam dla Was specjalną maszynę, która nie tylko wygląda jak marzenie, ale też i działa jak marzenie, ale nie kosztuje mało, bo złożony został za około 9000 zł z wliczonym oczywiście montażem, czyli moją robocizną. Komputer, który śmiało można nazwać prawdziwie gamingowym i co najważniejsze składany został specjalnie na życzenie mojego widza Roberta. I tak nawiasem mówiąc, Robercie, bardzo Tobie dziękuję za zaufanie, że to właśnie mi powierzyłeś montaż tego wspaniałego komputera. Link do koszyka z podzespołami wkleję Wam w komentarzu pod tym materiałem wideo, gdyby ktoś z Was chciał zajrzeć i poczytać więcej o specyfikacji tych podzespołów na stronie x-kom, bo tam właśnie zostały one kupione. A skoro już o widzach mowa, zbliżamy się do 6000 subskrybentów na moim kanale. Ktoś powie mało, ktoś inny powie dużo, ale ja powiem Wam tak, szykuje się konkurs, ponieważ mamy 5900 już ponad subskrybentów, więc czas oczywiście na kolejny konkurs, tak jak Wam obiecałem. Do wygrania m.in. akcesoria komputerowe i vouchery na popularne platformy gier komputerowych. Zgłoszenia ślijcie na kontakt @xdc.pl lub przez formularz na mojej stronie kontaktowej xdc.pl. Był wstęp, a teraz jedziemy z recenzją tego gamingowego sprzętu. Zacznijmy od serca tego zestawu. I słuchajcie, tutaj nie ma półśrodków, tu są konkretne podzespoły, jakie zamontowałem w tym sprzęcie, które spokojnie ogarną nie tylko dzisiejsze najbardziej wymagające tytuły gier, ale też i przyszłe najbardziej wymagające gry. Procesor, jaki tutaj zamontowałem, to AMD Ryzen 7K 7800X3D, czyli absolutny killer pod gry. 8 pełnych rdzeni, 16 wątków, każdy rdzeń kręci się do 5 GHz w turbo. Procesor posiada 96 MB cache'u 3D V-Cache, idealny do wydajnego gamingu. Chłodzenie, jakie tutaj zastosowałem, to DeepCool LP360 z wyświetlaczem LCD. Chłodzi z klasą i wygląda naprawdę zjawiskowo. 3 wentyle, cisza i temperatura w ryzach.
Konfigurowalny wyświetlacz zaczyna działać po zainstalowaniu oprogramowania ze strony DeepCool, w którym możecie ustawiać sobie różne motywy graficzne i animacje. Grafika, jaka siedzi w tym sprzęcie, to RTX 5070 Ti WindForce OC 16 GB. Nowa generacja z DLSS 4 i Ray Tracingiem, która daje czadu w 1440p i nieźle radzi sobie także w 4K. Karta jest fabrycznie usztywniona metalowym backplate'em oraz wspornikiem dołączonym przez producenta tejże karty. Zainstalowane trzy wentylatory dobrze chłodzą kartę, co sprawia, że nie jest ona głośna podczas maksymalnego obciążenia czy grania w bardzo gorących dniach, teraz na przykład podczas lata. Ramy, jakie tutaj zastosowałem, to Good Ramy Iridium 32 GB, DDR5 6000 MHz CL30, szybkie, stabilne, eleganckie i z radiatorami. Czarny kolor ładnie komponuje się tutaj w resztę podzespołów. Dysk Lexar 2 Tera generacja czwarta NVMe, błyskawiczne ładowanie gier i systemu dzięki wysokim parametrom odczytu danych sięgających 7400 MB na sekundę i zapisu 6500 MB na sekundę. Płyta główna Gigabyte B850 Elite WF7 z Wi-Fi 7 i pełnym wsparciem dla przyszłych aktualizacji BIOSu, a nawet bardzo mocnych procesorów, nawet Ryzen 9 z boosterem mocy PBO. Płyta posiada 3 sloty M2 na zamontowanie dysków NVMe, Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4 oraz 2,5 gigabitowy port lanowski. Jest to świetna jakość sieciowa i to nie będzie potrzeba dokładania w przyszłości jakichś dodatkowych kart sieciowych. Zasilacz Gigabyte UD850 GM 850 W Gold. Stabilność, certyfikat i zapas mocy na przyszłość. Obudowa DeepCool CG534F Black z przeszkleniem i ARGB sterowalnym z obudowy lub z oprogramowania, bo tutaj jak kto woli. Klimat RGB? Bardzo proszę. Na uwagę zasługują tutaj bardzo piękne stylowe wentylatory RGB, które posiadają dwie niezależne strefy świecenia. Środek z łopatkami oraz obręcze są podświetlane osobno. Sterownik obudowy posiada kilka fajnych trybów świecenia. Jeśli chcecie się przełączyć na sterowanie softem, wystarczy przytrzymać przycisk LED na obudowie przez kilka sekund. Czy wygląda? Oczywiście, że wygląda i to bardzo dobrze. Jak komputer z cyberpunkowego snu. Szklany bok i front, fabryczne podświetlenie ARGB, możliwość zmiany kolorów z przycisku obudowy lub z aplikacji. Wnętrze czyściutkie, kabelki ładnie prowadzone i pochowane dzięki licznym przypięciom i wnęce na kable. Dodatkowo maskownica ładnie przykrywa zapas kabli. Totalny porządek.
No dobra, ładnie wygląda, jest porządnie zmontowany, ale czy dobrze działa? Oj tak, zobaczcie sami. Mamy na tabelce kilka najbardziej popularnych gier, od tych bardziej wymagających po nawet te e-sportowe troszeczkę mniej wymagające. Pierwszą grą jest Cyberpunk 2077, który wyciąga 138 FPS-ów na Full HD Ultra. Potem za nią jest Fortnite 198 klatek, mamy tu niecałe 200, jest to bardzo dużo. GTA 5 189 klatek, Red Dead Redemption 2 152 klatki, Hogwarts Legacy 144 klatki, Counter-Strike 2 mamy ponad 500 FPS-ów, Valorant mamy 600 klatek ponad, Wiedźmin 3 140 klatek, Minecraft 165 FPS-ów i to już w nowej generacji, czyli z obsługą ray tracingu. Roblox 360 klatek, Black Myth Wukong 126 klatek. Oczywiście tam dalej są wyniki przeprowadzane w rozdzielczości 2K i 4K. Ja Wam tylko mówię, jakie są tutaj wyniki Full HD, bo najczęściej gracze grają w tej rozdzielczości lub na przykład w QHD. Co warto dodać, CS2 i Valorant to typowo e-sportowe gry. Sprzęt się nawet tutaj przy nich nie spocił. Minecraft z ray tracingiem RTX 5070 Ti daje tutaj radę bez zająknięcia. Gra Wukong, piękna gra i bardzo wymagająca. Ten zestaw ciągnie ją w 4K na Ultra z blisko 60 klatkami na sekundę. Jest to absolutny sztosik. Do tego dorzucam testy z 3DMarka. Na Full HD macie tutaj niecałe 200 klatek, 2K 135 fps, 4K 68 klatek na sekundę. Krótko mówiąc, przeczytałem Wam tylko wyniki z gier na rozdziałce Full HD na Ultra, ale ten zestaw daje radę z najwyższymi ustawieniami graficznymi także w Ultra 4K. Także można tutaj na tym sprzęcie konkretnie poszaleć. Jak wypadła kultura pracy OCCT, proszę bardzo, sprawdzony, stabilność bez zająknięcia, temperatury, procesor, maksymalne obciążenie 68 stopni Celsjusza, grafika, maksymalne obciążenie 75 stopni Celsjusza. Jeśli chodzi o głośność, w spoczynku sprzęt osiąga 44 dB. Jest cicho i warto tu zaznaczyć, że testowałem sprzęt w pomieszczeniu, w którym jest słyszalny hałas na korytarzu. Gdybym testował komputer w idealnie wyciszonym pokoju, sądzę, że tych decybeli byłoby jeszcze znacznie mniej. Pod obciążeniem sprzęt osiąga 56 dB. Tutaj już lekko słyszalny szum wentylatorów, ale nic nie drażni. I słuchajcie, jeżeli sprzęt ma być chłodzony, to nie oczekujcie, że będziecie mieli idealną ciszę, bo wentylatory oczywiście pod obciążeniem muszą pracować, ale one i tak pracują tutaj bardzo cicho. Kultura pracy bardzo dobra, przemyślane chłodzenie i świetna wentylacja sprawiają, że komputer pozostaje praktycznie mało słyszalny. Zachowany został idealny balans między wydajnością a ciszą. Dla kogo zatem jest kierowany taki komputer? To zestaw dla graczy, którzy chcą spokoju na lata. 1440p to dla niego pestka, a i w 4K komputer nie pęka. Świetny też do streamingu, montażu 4K czy AI. No i co ważne, ten komputer jest przyszłościowy. Chcesz więcej RAMu? Wsadzasz. Większy dysk? Proszę bardzo. Grafika za parę lat do wymiany? Miejsce, zasilacz i chłodzenie w komputerze już są. Komputer nie tylko złożony z sercem, ale i z głową. Świetnie dobrane komponenty, topowa kultura pracy i jeszcze zapas na lata. Jeśli chcesz taki komputer lub podobny, pisz do mnie śmiało, nie krępuj się. Składam także takie zestawy dla widzów, którzy nie mają pojęcia o komputerach. Jeśli nie masz pomysłu na komputer i nie znasz się na tym za bardzo, nie szkodzi. Pomagam w doborze odpowiednich podzespołów i składam sprzęt za Ciebie. Dobieram najlepszy sprzęt, optymalnie dopasowany do Twojego budżetu. Jeśli szukasz wyłącznie porady, bo nie umiesz dobrać samodzielnie podzespołów, ale chcesz tylko i wyłącznie samą poradę, nie ma problemu, także mogę dla Ciebie takie coś przygotować. Przygotuję gotową listę z podzespołami całkowicie bezpłatnie. Wystarczy po prostu, że do mnie napiszesz. I nie zapomnij, konkurs zbliża się wielkimi krokami. Wbijaj więc na stronę XDC lub pisz na maila kontakt@xdc.pl i weź udział w losowaniu ciekawych gadżetów. Subskrypcja to warunek udziału w moim konkursie. Datę konkursu ogłoszę na dniach po uzbieraniu minimalnej puli chętnych osób. Przypominam o możliwości wspierania mojego kanału na stronie Buy Coffee lub klikając pod filmem przycisk Wspomóż. Jeśli nie chcesz wspierać finansowo, zostaw lajka pod tym filmem i dzwoneczek. To będzie też dla mnie ogromne wsparcie motywujące. Ja tymczasem dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.